Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z cyklu Zrób to sam. Dzisiaj podzielę się z Wami bardzo fajnym, szybkim pomysłem na stworzenie takich oto wyjątkowych pływających świeczek, które na pewno będą fantastyczną dekoracją do Waszych domów. Zapraszam do oglądania. Do wykonania pływających świeczek potrzebować będziecie szklanych naczyń, świeczek, a także dekoracji, jakich będziecie chcieli użyć. Więc zabieramy się do pracy. Pierwszym pomysłem, jakim chcę się z Wami podzielić, będzie przygotowanie dekoracji pływającej świeczki za pomocą sztucznych kwiatów. Oczywiście możecie użyć niedokładnie takich, jakich użyję ja, ale na przykład zalegają Wam w szafach jakieś niepotrzebne, a chcecie troszeczkę odmienić ich wygląd. Na pewno się przydadzą. Ja w ten sposób wsadzam moje kwiaty do szklanego wazonu. Tak przygotowany słoik na chwilę odkładam na bok, który później będę zawala-, zalewała wodą i zabieram się za drugą dekorację. Postanowiłam, że będzie to dekoracja w stylu marynarskim, będzie mi pasowała na przykład do łazienki. Wykorzystam do tego pomysłu muszle. Na pewno macie jakieś muszelki, które są wspomnieniem z fajnych wakacji, więc polecam je wykorzystać do tej dekoracji. Mój wazon jest akurat bardzo wysoki, więc trochę tych muszelek zejdzie, ale mam całe opakowanie, więc spokojnie. Oczywiście oprócz muszli możecie wsadzić również kamyki, zasuszone glony i wszystko, co będzie pasowało do morskiego klimatu. Ten słoiczek też odkładam na chwilę na bok, ponieważ będę go zalewała wodą. I ostatnia dekoracja. Myślę, że w takim stylu trochę glamour minimalistycznym wykorzystam do tego takie ładne kryształki w kolorze srebra. Przesypię je do mojego wazonu. A teraz wszystko będę zalewała wodą. Proponuję, kochani, zalać tyle wody, do jakiej wysokości sięgają Wasze ozdoby. Wtedy to będzie wyglądało najlepiej. Ja akurat chyba trochę zabraknie wody, więc posilę się następną butlą. Pozostaje mi tylko wsadzenie świeczki. Oczywiście w sklepach dostaniecie specjalne pływające świeczki. One wyglądają w ten sposób. Ich kształt pozwala na to, aby swobodnie pływały po wodzie. Jednak są trochę droższe niż takie zwyczajne świeczki, które równie dobrze będą się sprawdzały na wodzie. Więc ja akurat wykorzystam taką zwykłą świeczkę, wyciągając z pojemnika, w którym ją kupiłam.
I kładę na wodzie. Do tej dekoracji użyję niebieskiej świeczki, ale żeby ją wyciągnąć, pomogę sobie nożykiem. I następna dekoracja gotowa. W tym przypadku użyję świeczki typowo do pływania. Tak wyglądają, kochani, moje gotowe pływające świeczki. Jeżeli oczywiście szukacie gotowych rozwiązań, zapraszam na stronę Homebooka, gdzie znajdziecie bardzo duży wybór dekoracyjnych świeczek. Ja z tego miejsca żegnam się z Wami. Zapraszam oczywiście na kolejne filmy, do subskrybowania naszego kanału, a także dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy mój sposób na pływające świeczki Wam się podobał. Pozdrawiam, pa!